Bohaterką dzisiejszej historii będzie Terry McAdams, energiczna i pełna życia 22-letnia dziewczyna z Arkansas, ciesząca się ogromną popularnością ze względu na swoją urodę i pogodne usposobienie. Od dzieciństwa Terry można było zobaczyć na ulicach miasta, jeżdżącą z przyjaciółmi kabrioletem i głośno słuchającą muzyki. Często można było też usłyszeć ją, zanim młoda piękność pojawiła się w zasięgu wzroku. Chętnie spędzała wieczory na relaksie i zabawie z dwiema młodszymi siostrami. Uwielbiała tańczyć, przez lata brała lekcje, uczęszczała na zajęcia i różne konkursy, przyciągając dużo uwagi. McAdams mimo to nie nadużywała tego, pozostając skromną, dobrze wychowaną dziewczyną, cheerleaderką, która dosyć jaskrawo się ubierała i miała szerokie grono przyjaciół. Stała się swoistym mentorem dla swoich sióstr, Hopper i Pameli, łącznikiem między matką a młodszym pokoleniem rodziny. Chociaż miała ciepłe relacje ze wszystkimi swoimi krewnymi, czuła szczególną więź z młodszymi siostrami. Najbardziej żywym wspomnieniem w życiu dziewczyny pozostało spotkanie z księżną Dianą. To zdarzyło się, gdy McAdams podróżowała po Europie po ukończeniu szkoły średniej. Podczas tej podróży odwiedziła Wielką Brytanię i przypadkowo spotkała słynną księżną na imprezie. Ta przygoda zostawiła niezapomniane wrażenie na niej. Zresztą to właśnie tańcowi McAdams poświęciła dużo czasu, ponieważ przez lata brała lekcje, uczęszczała na zajęcia i konkursy. Nic dziwnego, że każdy, kto znał Terry, zauważył, że po prostu uwielbiała życie. Bezpośrednio po ukończeniu szkoły średniej w młodym wieku wstąpiła na uniwersytet. Jednak nie czekając na ukończenie studiów, dziewczyna zdecydowała się przeprowadzić do swojego chłopaka. Był kilka lat starszy niż ona i już zdążył zdobyć wykształcenie. Chcąc kontynuować naukę, McAdams przeniosła się do placówki edukacyjnej bliżej swojego ukochanego, Uniwersytetu Teksasu w Arlington, gdzie została członkinią kobiecego stowarzyszenia. Wszystko szło jak najlepiej. Po ukończeniu uniwersytetu zamierzała znaleźć pracę, zbudować karierę, a także planowała poślubić swojego chłopaka, który już jej się oświadczył. Od 1984 roku lokalne gazety zaczęły publikować wiadomości o morderstwach młodych kobiet w okolicy Fort Worth. Studiując na uniwersytecie w tamtym czasie, McAdams odbierała to zagrożenie niezwykle boleśnie, ponieważ obawiała się o swoje życie, co wielokrotnie mówiła swojemu ukochanemu i krewnym. Podjęła wszelkie możliwe środki, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo. Na przykład zrezygnowała z pracy, gdzie musiała codziennie podróżować, wracając do domu dopiero późnym wieczorem. Chociaż była to obiecująca, wysoko płatna praca, Terry zdawała sobie sprawę, jak niebezpieczne mogą być takie podróże. No i finalnie z niej odeszła.
Pomimo swojej młodości i energii zaczęła prowadzić życie pustelnicze. Przede wszystkim nie wychodziła z domu po zmroku, nie uczestniczyła w żadnych imprezach i unikała obcych bez eskorty swojego chłopaka. Starała się nawet nie wychodzić z domu w ciągu dnia, bała się iść do sklepu po zakupy i kilka razy dziennie dzwoniła do swojej matki w Little Rock, aby opowiedzieć jej o swoich obawach. McAdams była zaniepokojona tym, co działo się wokół niej, a także faktem, że władzom jeszcze nie udało się zidentyfikować i nazwać sprawcy, co oznaczało, że ulice nadal były niebezpieczne. W tym samym czasie powstała grupa zadaniowa, która obejmowała teksańskich śledczych, doświadczonych ekspertów, którzy mieli zbadać te zbrodnie i zatrzymać serię krwawych masakr. Zakładano, że na wolności jest seryjny morderca, a nawet kilku napastników. Terry również drżała na samą myśl o tym. Idealnie pasowała do typu ofiar, których szukał przestępca. Wszystkie były atrakcyjnymi dziewczynami w jej wieku i mieszkały w okolicy. Ledwo powstrzymywała strach, ale jej matka wspierała ją pod każdym względem. Najstraszniejszą rzeczą było bycie samemu. Nawet jej chłopak musiał rzucić pracę i znaleźć nową, bliżej domu, chociaż wymagała okresowych podróży służbowych do sąsiednich miast. Kiedy młody człowiek był nieobecny, McAdams panikowała i starała się jak najmniej wychodzić z domu. Natychmiast po zajęciach wracała do domu, a jeśli były jakieś pilne sprawy, to starała się je załatwić w godzinach porannych, zawsze szukając kogoś, kto mógłby jej towarzyszyć. Na szczęście podróże służbowe jej chłopaka trwały nie więcej niż 1 lub 2 dni, więc McAdams radziła sobie całkiem dobrze. Pewnego wieczoru w 1985 roku do policji wpłynęło niepokojące wezwanie. Pracownik odpowiedzialny za techniczne utrzymanie mieszkań w kompleksie mieszkaniowym, w którym mieszkała Terry, zgłosił, że nie może dostać się do jednego z mieszkań. Mogło to się zdarzyć z różnych, całkowicie niewinnych powodów i wyglądało dość zwyczajnie, ale mężczyzna znał dobrze Terry. Sytuacja wydawała mu się nietypowa, ponieważ umówili się na wczesną wizytę naprawczą, aby przeprowadzić prace remontowe. McAdams nie mogła przegapić tego spotkania. Do tej pory naprawiacz nie był zbytnio zaniepokojony nadmiernymi obawami Terry, ale teraz założył, że mogły one nie być bezpodstawne. Terry nie bała się na próżno. Kiedy na miejsce przybyli policjanci, również nikt nie otworzył im drzwi. Próby skontaktowania się z bliskimi McAdams nie powiodły się, więc funkcjonariusze postanowili przeprowadzić wywiad z lokalnymi mieszkańcami. Sąsiedzi potwierdzili słowa naprawiacza, również pukali do drzwi Terry, ale bezskutecznie, chociaż słyszeli jakieś podejrzane dźwięki w jej mieszkaniu, po czym próbowali dowiedzieć się, co się stało. Pomimo tego nikt nie zareagował na dzwonek do drzwi.
Biorąc pod uwagę oświadczenia i obawy sąsiadów, funkcjonariusze byli zmuszeni wyważyć te drzwi. Krwawa scena, która ukazała się oczom funkcjonariuszy, zszokowała każdego. W sypialni, na łóżku, znaleźli okaleczone ciało. Wyglądało na to, że była torturowana przez długi czas. Nie tylko została zgwałcona, ale także brutalnie pobita tępym przedmiotem. Sądząc po stanie ciała i krwi, atak miał miejsce w nocy lub wczesnym rankiem, zanim policja została wezwana. Kryminolodzy natychmiast przybyli na miejsce i przystąpili do pracy na miejscu zbrodni. Wyraźnie miała miejsce zaciekła walka. Desperacki opór Terry był wymowny, co potwierdzają liczne obrażenia na jej rękach i górnej części ciała, ale twarz dziewczyny ucierpiała najbardziej. McAdams została poddana długotrwałemu pobiciu gołymi rękami i jakimś rodzajem miażdżącej broni. Na szyi były ślady duszenia, ale najwyraźniej napastnik nie zabił jej w ten sposób. Według eksperta medycyny sądowej śmierć nastąpiła w wyniku urazu czaszkowo-mózgowego. Ofiara została także brutalnie zgwałcona, ale czy stało się to przed czy po zabójstwie, pozostało niewiadome. Na bieliźnie i ubraniu Terry znaleziono wiele śladów DNA, ale w tamtym czasie nie było możliwe ustalenie ich właścicieli. W tamtym okresie metody analizy były na etapie zarodkowym i nie mogły być wykorzystywane w śledztwach. Nie było także kamer monitoringu ani śledzenia geolokalizacji, co znacznie utrudniało rozwiązywanie przestępstw. Wersja rabunku została szybko odrzucona, ponieważ w mieszkaniu pozostało wiele wartościowych rzeczy i to na widoku. Nawet jeśli sprawca zabrał coś ze sobą, to jego celem zdecydowanie nie było przejęcie majątku. To również potwierdzał stopień brutalności masakry. W związku z tym śledczy przystąpili do poszukiwania podejrzanych wśród najbliższego kręgu ofiary, którzy mogliby mieć szczególny motyw: zazdrość, nienawiść lub pragnienie zemsty. Ale Terry wydawała się nie mieć wrogów. McAdams była niezwykle przyjemna, życzliwa i niekonfliktowa. Żaden z krewnych nie miał pojęcia, kto mógłby życzyć śmierci tej studentce. Podczas przeszukiwań na miejscu zbrodni, które miały miejsce 14 lutego, funkcjonariusze prawa nie znaleźli narzędzia zbrodni. Według wniosku kryminologa był to młotek lub podobne metalowe narzędzie. Podczas przeszukiwania mieszkania znaleziono papierosa, chociaż żaden z mieszkańców nie palił. Najprawdopodobniej należał do zabójcy. Niestety technologia tamtego czasu nie pozwoliła na uzyskanie próbki DNA, jednak pozostałości śliny były zbyt skąpe, więc ten papieros nie mógł dostarczyć zbyt wielu cennych informacji.
Detektywi dowiedzieli się, jakiej marki papierosy palił zabójca. Oczywiście jedną z priorytetowych wersji, które rozważano, było zaangażowanie seryjnego zabójcy w morderstwo McAdams, który stał za podobnymi przestępstwami w okolicy. Policja porównała obraz i metodę morderstwa z innymi takimi przypadkami, które miały miejsce w pobliżu. Mogło być jakieś między nimi powiązanie. Biorąc pod uwagę dane zebrane podczas innych dochodzeń, detektywi przypuszczali, że być może zabójca nie znał swoich ofiar. Ataki miały miejsce spontanicznie. Sprawca starał się nie zostawiać śladów i nie przyciągać uwagi sąsiadów, więc wchodził przez tylne drzwi balkonowe, a nie przez główne wejście. Na zewnętrznej ramie okiennej można było znaleźć odcisk podeszwy buta przestępcy. Bardzo prawdopodobne, że wspiął się na drzewo, które rosło kilka metrów od ściany budynku mieszkalnego. Niestety, poza tymi skąpymi faktami, detektywom nie udało się zdobyć żadnych wartościowych informacji. Potrzebna była bardziej szczegółowa analiza, w tym sądowo-medyczna. Śledczy rozmawiali z rodziną zmarłej, zwłaszcza z matką. Wydawało się niewiarygodne, że pogodna McAdams mogła mieć wrogów, a tym bardziej tak okrutnych, żeby dążyli do jej śmierci. Zadziwiające również było to, że Terry zdawała się przeczuwać własną śmierć. Obawiała się wychodzić z domu, bała się ataku, a jednak zginęła. Plotki o tym, co się stało, natychmiast rozeszły się po całym mieście. Lokalna społeczność była przekonana, że tu działa maniak, który jest w stanie wtargnąć do każdego domu. Najwyraźniej polował na piękne dziewczyny, śledził je, czaił się i atakował. Ludzie w końcu zrozumieli, że nikt nie może czuć się bezpieczny. Młode kobiety były szczególnie narażone na stanie się celami nowych ataków. Jak przystało na mieszkańców Teksasu, postanowili wziąć ochronę we własne ręce. W ciągu kilku następnych miesięcy sprzedaż broni i amunicji w sklepach militarnych wzrosła gwałtownie. Społeczeństwo zaczęło wywierać presję na policję. Szeryf hrabstwa pojawił się w lokalnej stacji telewizyjnej z apelem do wszystkich zaniepokojonych obywateli, którzy mogą posiadać choćby strzęp informacji o przestępcy, aby jak najszybciej się zgłosili. Kiedy morderstwo Terry zostało opisane w lokalnych mediach, komisariat policyjny został zasypany telefonami, ale to niewiele pomogło w posunięciu śledztwa do przodu. Jednym z głównych podejrzanych na wczesnym etapie był narzeczony McAdams, ale od początku wydawało się to absurdalne. Śledczy próbowali dopasować go do obrazu zbrodni, profilu psychologicznego zabójcy, aby szybciej zamknąć sprawę i uspokoić opinię publiczną. Ale wszystkie próby spełzły na niczym. Nikt z bliskiego kręgu Terry nie mógł uwierzyć, że jej narzeczony byłby zdolny do takich okrucieństw. Jak tylko potwierdzono jego alibi dotyczące podróży służbowej, młodzieniec został zostawiony w spokoju.
Był faktycznie poza miastem i miał spotkać się z ukochaną na lotnisku właśnie wtedy, gdy policja znalazła jej ciało. Aby odtworzyć chronologię wydarzeń, detektywi rozmawiali z bliskimi McAdams. Rano 13 lutego poszła do szkoły. Około 16 opuściła uniwersytet, wsiadła do swojego samochodu i pojechała do domu. Tam się przebrała, a następnie wyjechała na zakupy również swoim samochodem. McAdams była sama, chociaż zazwyczaj starała się zabierać ze sobą swoich przyjaciół, ale tego dnia wszyscy byli zajęci. Przede wszystkim Terry odwiedziła najbliższy sklep spożywczy. Potrzebowała składników do ciasta, które zamierzała upiec dla swojego ukochanego następnego dnia, a były to walentynki. Jej chłopak miał wrócić z kolejnej podróży służbowej następnego ranka. Jednak młodzieniec wrócił do domu tylko kilka godzin później, gdyż kryminolodzy już aktywnie pracowali na miejscu zbrodni. Sprzedawcy supermarketu potwierdzili, że widzieli Terry przy kasie. Dali jej paragon. Rzeczywiście, były na nim składniki do ciasta. Udało się ustalić, że McAdams opuściła sklep około godziny 18:30. Śledczy przesłuchali wszystkich, którzy mogli się z nią zetknąć w tym czasie, mając nadzieję, że ludzie mogli zauważyć coś podejrzanego, na przykład stalkera, który by ją śledził. Ale nikt niczego niezwykłego nie zauważył. Wyglądało to na zwykłą wizytę w sklepie. Terry zachowywała się spokojnie, zapłaciła za towary i po prostu wyszła. Najwyraźniej nikt nie śledził dziewczyny. McAdams wróciła do domu i już więcej z niego nie wyszła. Na rano zaplanowano spotkanie z naprawiaczem, ponieważ miała problemy z instalacją elektryczną. To właśnie dzięki temu mężczyźnie znaleziono ciało zmarłej. Przez niefortunny zbieg okoliczności żaden z sąsiadów obok nie był tego wieczoru w domu, a ci, którzy słyszeli podejrzany zgiełk, mieszkali dalej i nie mogli w pełni ocenić skali tego, co się działo. Ponadto dźwięki szybko ucichły, więc ludzie się uspokoili. Stopień brutalności zbrodni mógł tylko wskazywać, że zabójca czuł wściekłość i nienawiść względem swojej ofiary. Zdecydowanie w takich przypadkach przestępcy należy szukać wśród najbliższego kręgu ofiary, ale w tej sytuacji to podejście nie zadziałało. Narzeczony Terry był daleko od miasta. Był zszokowany tragedią. Za kilka miesięcy mieli się pobrać. Młodzieniec już zdążył dać jej pierścionek zaręczynowy wart $5000. Jednak podczas przeszukiwań policja nie była w stanie znaleźć tego pierścionka. Początkowo rozważano to jako motyw ataku, rabunek, który poszedł źle, ale nadal ta wersja okazała się naciągana po dokładniejszej analizie wydarzeń. Stało się oczywiste, że nic innego nie zniknęło. Napastnik mógł po prostu zgarnąć biżuterię mimochodem. Wydaje się, że drogi pierścionek po prostu przyciągnął uwagę, więc około 250 ulotek ze zdjęciem pierścionka zostało rozesłanych do wszystkich lokalnych lombardów, w tym w najbliższych miastach. Wszystkie sklepy i organizacje związane z handlem biżuterią zostały powiadomione, ale nikt nie zgłosił zaginionego pierścionka na policję.
Śledczy sprawdzili wszystkie możliwe tropy. Żaden z nich nie prowadził do konkretnych wyników. Wszyscy przesłuchiwani podejrzani dostarczyli alibi, ich zeznania zostały potwierdzone przez wypowiedzi innych osób lub udokumentowane. Funkcjonariusze byli także zainteresowani przestępcami, którzy mieli wyroki za przestępstwa przemocowe i mieszkali na tym terenie. Kilku odpowiednich kandydatów było na wolności w tym czasie, ale każdemu z nich udało się przekonać policję o swoim braku zaangażowania. Stopniowo śledztwo zaczęło osiągać ślepy zaułek. Bliscy Terry podejmowali desperackie próby przesunięcia sprawy do przodu. Wielokrotnie zgłaszali się z apelem o pomoc, szczególnie w telewizji i radiu. Drukowali, rozlepiali niezliczone ulotki, ale nic nie pomogło. Ostatecznie morderstwo i gwałt na Terry McAdams zostało odłożone na półkę archiwum nierozwiązanych spraw. Bliscy dziewczyny nadal walczyli o sprawiedliwość, ale policja po prostu nie miała potrzebnych materiałów i możliwości, aby posunąć śledztwo do przodu. Sprawa utknęła na 36 lat, aż do 2021 roku. Wtedy w końcu utworzono grupę specjalistów, w skład której weszli doświadczeni detektywi. Ich zadaniem było rzucenie nowego, świeżego spojrzenia na dawno zapomniane przypadki i dowody, biorąc pod uwagę nowoczesne technologie. Morderstwo Terry McAdams także znalazło się na liście. Śledczy mieli do dyspozycji innowacyjne metody badania DNA, które pozwoliły na ponowne zbadanie starych dowodów. Na bieliźnie ofiary, jak również na prześcieradłach pozostał biologiczny materiał przestępcy. Terry walczyła zaciekle, pod jej paznokciami znaleziono cząstki skóry napastnika. Papieros także został wyjęty z archiwów i wysłany do badania, ponieważ na nim mogła pozostać ślina. Kompleksowa analiza umożliwiła sporządzenie profilu prawdopodobnego napastnika, ale gdy porównano go z bazą danych, która zawierała zarejestrowanych przestępców, nie znaleziono żadnych dopasowań. Bliscy Terry mieli nadzieję, że wreszcie uzyskają odpowiedzi na pytania, które dręczyły ich przez dziesięciolecia. Jednak mimo nowego zapału sprawa znowu utknęła na kilka lat. Oczywiście aktywna praca nad śledztwem trwała przez cały czas, aż zdecydowano się spróbować innowacyjnego podejścia. Wymagało to pomocy FBI. W końcu, wyczerpując wszystkie możliwe opcje, w sierpniu w 2023 roku Departament Policji skontaktował się z Federalnym Biurem Śledczym w Dallas. Poprosili o pomoc. Zakładano, że zebrane na miejscu zbrodni i na ciele ofiary próbki DNA przeszłyby badanie genetyczne, aby zbudować genealogiczne drzewo przestępcy. To umożliwiło wyjście poza bazę danych, która obejmowała tylko osoby, które popełniły przestępstwa.
Takie badania dawały dużą szansę na znalezienie wszystkich krewnych, przynajmniej tych najbliższych, którzy byli spokrewnieni z napastnikiem. Na podstawie tej informacji łatwiej było znaleźć przestępcę. To podejście uważa się za znacznie bardziej skuteczne, ponieważ istnieją bazy danych, gdzie ludzie dobrowolnie dostarczają materiały DNA. W momencie prowadzenia śledztwa baza danych była tak szeroka, że prawdopodobieństwo znalezienia i dopasowania wynosiło prawie 100. I rzeczywiście zadziałało. Agenci FBI wskazali rodzinę Sharp. Była to zwyczajna amerykańska rodzina, ale wśród nich wyróżniał się Bernard. Mężczyzna był dobrze znany policji jeszcze w latach 80. Miał 30 lat w tamtym czasie. Kiedy popełniono przestępstwo, był żonaty. Co ciekawe, znał Terry i narzeczonego nawet całkiem dobrze. Był ich sąsiadem. Mężczyzna był przesłuchiwany podczas śledztwa, które miało miejsce zaraz po morderstwie. Chętnie współpracował, wspierał bliskich ofiary. Bernard dostarczył alibi, które wydawało się policji niezbyt wiarygodne. Pomimo tego, podczas kontroli żona mężczyzny potwierdziła alibi, co pozwoliło mu uniknąć aresztowania. W końcu wszystkie podejrzenia zostały zdjęte z niego, a bezowocne śledztwo trwało dalej. Jednak żona Bernarda drogo zapłaciła za tuszowanie wybryków męża. Późnym wieczorem 3 lipca 1985 roku mężczyzna zadzwonił na lokalną stację policyjną, przedstawiając się jako kuzyn żony Sharpa. Stwierdził, że otrzymał postrzał i potrzebuje pomocy. Wydawało się, że w domu był uzbrojony intruz, który zaatakował jego żonę, przyjaciółkę żony i jego samego. Gdy funkcjonariusze przybyli na miejsce tragedii, przypominało to prawdziwą rzeź. Według rannego świadka, który skontaktował się z policją, późnym wieczorem wrócił z żoną, jej przyjaciółką i siostrą do ich domu. Uzbrojony przestępca już na nich czekał. Natychmiast otworzył ogień, zabijając dwie kobiety i raniąc kuzyna. Kuzyn żony Bernarda przeżył, miał szczęście uciec z miejsca strzelaniny i pobiegł do sąsiada. Uraz okazał się niewielki. Mężczyzna wierzył, że przeżył tylko dlatego, że nie był głównym celem. Wydaje się, że Sharp nie spodziewał się go tam zobaczyć, a wtargnięcie z bronią mogło być połączone z innym atakiem mającym na celu gwałt. Gdy przestępca zdał sobie sprawę, że plan się nie powiódł, zaczął zabijać wszystkich bez wyjątku. Oprócz dwóch zastrzelonych kobiet, na miejscu krwawej tragedii znaleziono poważnie rannego brata żony Bernarda, a także samego Sharpa. Na jego głowie widoczny był postrzał. Nie udało się zatrzymać i postawić mężczyzny w stan oskarżenia. Zmarł 3 lipca 1985 roku. Teraz stało się jasne, dlaczego ataki na dziewczyny w mieście ustały po tej tragedii.
Brat żony seryjnego zabójcy zdołał przeżyć otrzymane obrażenia i po długiej rekonwalescencji całkowicie odzyskał przytomność, ale nigdy nie zrozumiał, co spowodowało strzelaninę. Bernard nie zostawił żadnych notatek. Być może decyzja o dobrowolnym odebraniu sobie życia była spontaniczna. Podczas śledztwa nie znaleziono świadków, którym Sharp mógłby opowiedzieć o swoich planach, jak również o swoim udziale w morderstwie Terry i innych dziewczyn, ale zasugerował kilku bliskim przyjaciołom, że znał zabójcę McAdams. Jednak nie wymienił żadnych nazwisk. Pozostaje zagadką, czy była to desperacka chęć przestępcy, aby pochwalić się krwawymi przygodami. Dla rodziny zamordowanej Terry ustalenie tożsamości przestępcy było ogromną ulgą, mimo że nie byli w stanie osiągnąć sprawiedliwości i nie zobaczą, jak trafia do więzienia na resztę swoich dni, czy nawet jest skazany na śmierć. Czuli satysfakcję z zamknięcia sprawy po 39 latach. Śledztwo w sprawie morderstwa zostało wreszcie zasłużenie zakończone. Było to możliwe dzięki najnowszej technologii. Siostry ofiary pojawiły się w lokalnej telewizji i udzieliły kilku wywiadów dziennikarzom, aby opowiedzieć o swoich uczuciach po rozwiązaniu morderstwa. Wierzyły, że byłoby znacznie lepiej zobaczyć triumf sprawiedliwości na własne oczy, ale pozostały zadowolone z faktu, że zabójca sam zakończył serię zbrodni wiele lat temu i już nikomu nie mógł zaszkodzić. Gdyby tego nie zrobił, w ciągu następnych dziesięcioleci pewnie wiele innych dziewczyn mogłoby się stać jego ofiarami. Historia Terry McAdams to tragiczna opowieść o młodym życiu przerwanym przez okrutną i bezsensowną śmierć. Stała się ofiarą przestępcy, który przez lata terroryzował lokalną społeczność, siejąc strach i rozpacz. Bernard Sharp, człowiek o bogatej przestępczej przeszłości, zniszczył nie tylko życie Terry, ale także jej rodziny i przyjaciół. Pozbawił świat życzliwej i troskliwej dziewczyny, która miała przed sobą wiele możliwości. Ta sprawa pokazuje, jak ważna jest wytrwałość u śledczych. Pomimo faktu, że rozwiązanie tej zbrodni zajęło dziesięciolecia, funkcjonariusze nie poddali się i niestrudzenie szukali prawdy. Dziękuję bardzo za dziś. Wesprzyjcie proszę mój kanał swoją subskrypcją, komentarzem czy polubieniem tego filmu. Dzięki temu mam możliwość nagrywania dla Was kolejnych odcinków. Dbajcie o siebie, pamiętajcie, zło wcielone czai się na każdym kroku. Nawet u sąsiada.